Tak, i teraz będę robiła, mięso będę mieliła, żeby zrobić to mielone w airfryerze. Więc najpierw sobie zmielę to mięsko i później zobaczymy, co będzie dalej. Specjalnie takie tłuste dałam, bo Wiki mówiła, że ostatnio było za suche to mięso. A czekajcie. O, tak. Tutaj nie lubię, bo mi się tu w łopatce nie wszystko zawsze chce zmielić. Tu mi się zatyka to. A, takie kawałki. Ja to jeszcze raz wrzucę. Może to się teraz tym razem lepiej zmieli. Na razie tylko muszę to tak, żeby to tu zamknąć teraz. Tak. Bo te błonki tutaj. O. Dlatego ja wolę mieć mięso zmielone w sklepie. A tak jak w Stokrotce, w Dino. Tylko że to musi być wtedy tam kupione to mięso. Oni mają te maszynki takie mocniejsze, bardziej to rozdrobnią. No. Tak. To gdzieś tu jest. O. Spróbujemy jeszcze tą końcówkę domielić. Tak. I teraz. No to, co już tam zostało, no to już to tak dam, jak jest. Nożem to lepiej schodzi. I tak potem trzeba umyć to sitko tak, żeby tutaj wyszło wszystko, nie? No. Widzicie, to tutaj jednak się zawinęło i nie chce wyjść. Tego chyba tu nie będę dawała. Chociaż dobra, damy to. To się powinno wyskwarzyć troszkę. No.
Maszynka pójdzie do mycia, a zaraz się tutaj zabierzemy za to mięsko. No i tak, mamy tutaj mięso. Troszkę wody dolejemy do niego, żeby się fajnie wyrobiło. Tym razem soli dam tu, to jest około kilograma mięsa. Troszkę za dużo, będzie na 2 dni chyba, na 2 razy. Tak myślę, że część sobie dzisiaj zrobię, a część dam do lodówki i będzie jutro albo pojutrze. Posolę sobie to troszkę. Pamiętamy, że ta sól kłodawska i ta himalajska, one są troszkę mniej słone. Dodam sobie pieprzu. Pieprzu dużo. Tak. Czosnku też dużo damy. Zobaczymy, jak to potem będzie. Troszkę dodam oj, troszkę, no. Papryki. Ja to no, tak przeważnie te wszystkie te same daję tutaj. Ale do tego też damy, wiecie co? Koperek. Bo kupiłam sobie suszony. I mielone z koperkiem dobre jest. Albo z pietruszką, z natką pietruszki. Też jest dobre. I teraz sobie to będę wyrabiać. Za chwilę tutaj dam jajko. Tak. Nie dodaję teraz tej tartej bułki. Bo zazwyczaj się do mielonego daje bułkę, ale ja już długi czas nie daję bułki do mielonego. Był czas, że dawałam namoczoną, potem dawałam tą tartą bułkę, a teraz nie daję wcale. Trzeba je tak, żeby ono się takie kleiste zrobiło. Nie wiem, czy nie będzie trzeba troszeczkę jeszcze wody dolać. Musi mi się takie kleiste zrobić. To już tutaj odłożę. Się będzie kręcić, bo i przy okazji się dobrze wymiesza, nie? Te dno mi tak strzela w tej misce. Mogłabym to w sumie zrobić w maszynce, no ale jak już tą miskę zbrudziłam, nie będę wszystkich misek naraz brudzić. Teraz dodam tu jajko.
Znowu trzeba wyrobić. Przez tą paprykę to przynajmniej widać, czy jest dobrze wyrobione, czy jest wszędzie równy kolor. Tu jest więcej jajka. Trzeba to wymieszać. Nie dodaję tutaj cebuli, nic takiego. Tak. Tu jeszcze jest jajko nierozmieszane. Jeszcze. Chyba będzie dobre. Tak. I zrobię z tego trzy takie klopsy, a resztę zobaczę. Zrobię to na pół i zobaczymy. Tak. I tak na pół, nie? No. Tak. I zobaczę, deskę sobie mogłam tutaj wziąć. Czekajcie. Znowu się trzęsiecie, ale stoicie na podłodze. To sobie tutaj wezmę. A to dam do mniejszej miski, albo w coś do lodówki, to się bardziej przerobi. I to sobie zrobię na trzy części, nie? Tak, mniej więcej. Tak, tak. Jedna, o, trzy takie te będą. Tak. Więcej nie trzeba dzisiaj. I teraz muszę sobie coś zrobić. Ręce umyć oczywiście najpierw. Teraz sobie pokroję tutaj trzy kawałki tego camemberta. Mam tutaj, przepraszam, akurat z chili.
Takie trzy paski sobie utnę, żeby dać do środka. Takie grubsze paski. Tu mam taki nożyk. Tak. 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 A tego sobie kawałek zjem. Chowamy tu. Teraz tu mam taki już specjalny worek do tego. I sobie zrobię tak. Tak. I taki pieróg z tego. Jeszcze sobie miskę teraz wezmę z tartą bułką. No i tak, dalej się tutaj ten, no, dalej się kiwiecie. Teraz postaram się to tak jednak, żeby to bardziej się tu zakleiło z tym serem. I teraz daję to do tartej bułki, nie wiem, widać ją. Tak. To może być w kształcie takiego pieroga, a może być tak. I tutaj już daję to, nie widać tego, do airfryera. Potem ten ostatni to Wam pokażę. Teraz biorę następny. Tak. Ten kawałeczek. I teraz sobie to tak pozaklejam, tak o. Tym razem sobie zrobię takie rulony, takie o. Takie. Oj, wysypało mi się. No. Tak. Idzie tu. I ostatni. Tak. Tak. O. I mamy. I zaraz to pójdzie do airfryera. Będę robiła najpierw po 180 minut, po 15 minut z każdej strony, a potem chyba zmniejszę na 140, bo nie chcę, żeby mi się to za mocno przypiekło tu.
To zaraz, worek idzie zaraz do mycia, bo to jest dyżurny worek. Tutaj mamy to. Jak mi się to upiecze, to potem będę frytki robiła. Wyciągnę to, zrobię frytki i potem najwyżej na te frytki położę, żeby to się zgrzało. I tak, teraz to ręce muszę umyć. Troszeczkę zleję oliwą. Przydałby mi się teraz taki spryskiwacz do oliwy. Ale nie wiem, gdzie to kupić, tak szczerze powiedziawszy. No, a nie będę maziać, chociaż może spróbuję pomaziać pędzlem. Poczekajcie, tylko ręce umyję. Spróbuję sobie tutaj troszkę wlać oliwy. Może tak napryskać, co? Tak. Zobaczymy, jak to będzie, bo to powinno być spryskiwane. Dobra, to będę tu miała w pogotowiu, jak to obrócę, to z drugiej strony też tak zrobię. I teraz to idzie do mikroweli, do airfryera. No. Wkładam. Słońce tu świeci, dlatego tak. I zrobimy 180 na 15 minut i zobaczymy z jednej strony, z drugiej i potem będziemy widzieć. Ja chyba nie włączyłam tego. Teraz. <laughs> Skleroza to dobra choroba. Ale się trzeba nachodzić. I pierwsze 15 minut się to robiło. Tak wyglądają te mięska. I teraz spróbuję je obrócić. Po prostu tak. I jeszcze je poleję tym. Och. No, nie chce się to mi... Oła. Jest raz. O. Tutaj nawet na razie nie trzeba będzie skrapiać oliwą, bo ten ser już wylazł. O, tak. No. I teraz tam znowu na dole będzie pełno sera, nie? I teraz na następne 15 minut to wkładam. No i się będzie robiło. To się już zrobiło. Zobaczymy. Wyglądają fajnie. To znaczy się tu nic nie widzicie. Tutaj wyglądają fajnie, złociście. Na razie nie chcę ich Nie wiem, czy by je jeszcze raz nie obrócić. Jeszcze im nie dać teraz 15 minut, ale na niższych, albo 7 minut z jednej i 7 z drugiej, na niższym tym temperaturze, żeby mi się to nie przypiekło. No, tu się już ten ser przyczepił. Tak, i troszkę mięska. Bo też nie chcę, żeby to się za bardzo wysuszyło, nie? No. To zrobimy jeszcze na 7 i na 7. Niech to tak, żeby to było, wiecie. Temperaturę damy na 140 i tu też na mniej i niech się robi. Tak, jakiś czas temu wyciągnęłam z zamrażarki frytki i włożyłam je tutaj i spryskałam, znaczy się zlałam troszeczkę tym oliwą z oliwek i teraz wkładam na... No i jakiś czas temu wyciągnęłam już frytki z zamrażarki, włożyłam je tutaj do tego i zlałam troszeczkę oliwą i teraz pójdzie to do airfryera i nastawiam tak jak tutaj będzie na frytki. Tu są frytki 200 i tak w połowie będę je wyciągać i je potrząsać. 25 minut, to tak 12 minut i będę je potrząsać, ale to kurzu wygląda jakby nie wiem ile tu było kurzu, a normalnie tego nie widać. No i tak wygląda gotowe już danie. Akurat teraz jest z ogórkiem małosolnym. Te frytki jedne są bardziej przypieczone, drugie mniej, chociaż je tam ruszałam. A mięsko, ja sobie wzięłam parę frytek na spróbowanie, jak to, a mięsko po rozkrojeniu tak wygląda. No, także życzę Wam smacznego.